Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie pół miliona monet, dziesięć potek many, dziesięć potek życia, trzysta diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry.
Mamy losowanie Czarnego Piątku. Puścimy sobie dzisiaj większą roleczkę, której nie puszczaliśmy już od chyba dobrego roku, albo półtorej może nawet. Czy tam półtora roku. trzydzieści wezwań. No, Czarny Piątek ma dosyć fajne losowania, przede wszystkim dlatego, że będą wpadały same postacie, chciałbym powiedzieć pięciogwiazdkowe, ale na pewno same postacie yy, wyjątkowe z różnego rodzaju wydarzeń. Zajęczyca, super, yy, no, Finlay, Kageburado, no to jest masa dobrych postaci. Oczywiście dwie wyróżnione postacie, czyli Penolita, dwieście czterdzieści pięć obrażeń wszystkim przeciwnikom, to jest już sam, samo to jest kosmos i zadaje czterysta dziewięćdziesiąt obrażeń pomocnikom i przywoływaczom potworów. Czyli tym postaciom, które przywołują potwory. Mega, mega mocne <laughs> uderzenie. Chyba jedna z najmocniejszych postaci w grze w tej chwili, jaka będzie. No i regeneracja wszystkich wrogów spada o pięćdziesiąt procent przez cztery tury. Trafić ją chciałbym bardzo, nie wierzę w szczęście, więc może być różnie. I druga postać, Gaillard, to są postacie dwie, których jeszcze nie ma, one są tylko w tym wydarzeniu, one będą za kilka miesięcy w nowym roku dopiero dostępne, tak już bardziej normalnie. Nie wiem, czy one będą postaciami z jakiegoś wydarzenia nowego, czy będą też postaciami yy, miesiąca, tego nie wiem, nie doczytałem. Natomiast ten yy, Monsieur, czterysta dziewięćdziesiąt obrażeń celowi, więc też bardzo mocny snajper na szybkiej manie. Wszyscy sojusznicy są odporni na negatywne efekty obrażenia od potworów przez cztery tury, czyli blokuje wszystkich narzucacy, narzucza... <laughs> Zawsze mam z tym problem. Narzucaczy potworów na nas, udało się. I wszyscy sojusznicy są odporni na nowe potwory przez cztery tury. Dla mnie rewelacyjna postać przeciwko, mówię, tym wszystkim, co tam częstują nas potworami, które zmniejszają manę, zmniejszają atak, zrobią cokolwiek innego. I to są te dwie postacie, które są fajne. Nazdecha, nadescha, nas, nazdycha się. Każdy sojusznik trzydzieści cztery szanse na wskrzeszenie tutaj. Czyli ze wszystkich, ze wszystkich wydarzeń i plus do tego stare postacie miesiąca. Słuchajcie, jakbym tego Aresa dostał, to chyba bym sobie w łeb palnął. <laughs> Albo bym się poharatał łyżką, żeby bardziej bolało. No jest wiele postaci, które są jakby niespecjalnie super, ale jest też cała masa super, więc ja myślę, że spróbuję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chciałbym, żeby to było dobre losowanie, bo wiecie, jak wyglądają moje losowania, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No raz kozie śmierć.
Uff. No i oczywiście standardowo Grail. Prawdopodobnie będzie cała masa trójek i czwórek, nietoperz strażnik, ale to też dobrze, bo będzie można sobie zrobić yy, na turnieje dobre trójki, bo jednak trójki z tych wydarzeń wszelkiej, wszelkiej maści są dużo lepsze. Widzę, że ja zdecydowanie łapię trójki, nawet czwórki tutaj nie wpadają. Cilian, chyba nie miałem jego mościa. Tego miałem. Dużo osób losuje, niektórzy mówią, że coś tam wpadło, natomiast znaczna większość twierdzi, że nic ciekawego nie wpadło. I ja chyba do tej większości zdecydowanie się teraz będę zaliczał. Jack. Masę już tych postaci przemieniłem. Im dalej w las, tym gorzej. Ilo łupka akurat miałem, nawet jest chyba nie zrobiony u mnie. Jabbar. Nawet nie wiem, czy on tam u mnie... O, nie, Krzewo-Niedźwiedzica. To jest akurat postać, z której się cieszę, bo ona do e, trzy gwiazdkowych turniej nadaje się świetnie. Jest po prostu boski. Natomiast wolałbym... Aha, już od razu dwie. Nie, za dwie to dziękuję. Wolałbym jakąś czerwoną. Boomer. Mam jego mościa. Nawet nie liczę, ile już poszło, ale zakładam, że z dwadzieścia kilka i tu kompletnie, kompletnie mi nic nie wpadło. Kiepskie losowanie, muszę powiedzieć. Nawet bardziej niż kiepskie. Załamka po prostu. Załamka. Rudolf mam. Fajny. Szakal Strażnik. Z niego się cieszę. Będzie na, będzie na y, turnieje czterogwiazdkowe. Nawet nie wpadł miesiąca bohater. Więc mega, mega, mega słabe losowanie. Poza jakimiś trójkami i czwórkami na osłodę, ale to dosłownie tak wymuszona ta osłoda. To kompletnie nic tutaj ciekawego nie ma. Większość postaci już miałem. Więc niestety szału nie ma i dupy nie urywa. Mm, trudno, dzień jak co dzień. No dobra, puszczamy kolejną roleczkę i liczymy, że wpadnie coś eleganckiego. Żeby nie było jak zawsze. Jakaś piąteczka tutaj musi się wbić. Co to będzie? Maeve. Nie jest to piąteczka. Irene, czyli fioletowe trójeczki rządzą. I niebieska trójeczka. I gdzie moja piąteczka? Gato. W stalowych gaciach. Walker. Z młotkiem. Wilbur niepotrzebny kompletnie. A może jest czarny rycerz? Jego nie miałem. Przyda mi się zajebiście, kamrat. Uuu, czyli jest już dobrze. Dużo lepiej niż poprzednie trzydzieści losowań. I Alicja! Co za rolka w ogóle! Uhohoho! Zwariowałem! <laughs> Trzeba było to zagrać. Mega, mega, mega. Brakowało mi niebieskiej, mam niebieską. Woo! Ha! Grunt to nastawienie.
Z tego całego zamieszania aż nie spojrzałem, co wpada tych skrzynek, więc zobaczmy, co spada, co spada z skrzynek. Z skrzynek spada dużo symboli barbarzyńcy, które są mi średnio potrzebne i kiepskie materie światłości. Zobaczymy, czy tak będzie w każdej. Trener mięso, dużo symboli widzę. Okej. Materia lodu, czyli jednak pięciogwiazdkowe. Nie, to skrzyneczki też są mega spoko. Tutaj głównie chyba symbole i materie będą robiły robotę. Więc same skrzyneczki też są spoko. No mięso jest ok. O, słuchajcie, jak na parę skrzynek trochę symboli i mięsa oraz, oraz materia pięciogwiazdkowa, nie najgorzej.